Witam Was w nowym odcinku z poradniku, jak przerysować obrazek. W tym przypadku to będzie taki obrazek. Nie wezmę sobie jakiegoś trudnego, bo się dużo musiał bawić, ale nie jestem jakiś najlepszy z tego. Więc jedyne, co potrzebujemy, to jakieś zdjęcie i gimpa. No to bierzesz zdjęcie, przesuwamy, czy już mamy otwarte, obojętnie. Robimy nową warstwę, przezroczystą, tak samo dużą. Śpykamy na to, bierzemy ołówek i oto i później jakiś rozmiar. Sobie to trochę zmniejszę akurat. Takie coś, no, ja sobie dam na 10,54. Ups. No i no to zaczynam przerysować. Trzeba, jak chcesz później wypełnić kolorem, trzeba jeszcze wypełnić, to się szybko zrobi. O, nie, jednak nie. Bo obrazek dopasować sobie, ja sobie może dam na piątkę. No, piątka. I jeszcze coś. No i przerysujemy szybko. Oczko jakieś. Ojejku, jak ja to rysuję, naprawdę nie mam pojęcia. Normalnie o wiele lepiej rysuję, ale okej. Jeszcze robię to jakoś no, najszybciej jak mogę. Nie robię to jakoś teraz perfekcyjnie. Ups. Nic się nie stało. Stanę. A żeby wam pokazać, że wszystko się rysuje, no jestem taki mądry, że miałem zrobić warstwę. Super. No jak widzicie, to się rysuje. Co ja zrobiłem, naprawdę nie mam pojęcia. No, od nowa się zrobi najwyżej. Może zrobię za chwilę jakąś pauzę. No, przybliżę. Oj, oj, trochę chyba za dużo przybliżyłem, ale nie szkodzi. Jakbyście się pytali, jakim programem nagrywam, nagrywam OBS-em.
Chcecie zobaczyć, to się też, żeby to nie było fake. Macie. Nie jest fake, chyba raczej. Jak patrzyliście. No, szybko. Macie. Widzicie, to nie jest fake, to działa na serio. Czekaj, to oczko trzeba jeszcze wypełnić. To teraz to jedno, co najbardziej nie cierpię chyba. No, poszło mi dobrze. No, wypełniamy też. O. Jak piękne. Jak chcecie poradnik, jak sejwować takie rzeczy, bo dużo ludzi nie wie, to napiszcie może w komentarzach. No i się zrobiło. Widzicie, bardzo ładnie wyjdzie to. Kontur, no, trzeba robić, ale ja już robię obraz z detalami trochę. Oj, ups. Jak chcecie też skrót klawiszowy trochę się nauczyć, no też piszcie w komentarzach. Zrobię osobny odcinek kiedyś. Jeszcze tutaj. Widzicie, to nie jest jakoś trudne czy coś, tylko trzeba troszkę umieć to. A jak chcecie naprawdę robić takie fanarty czy coś, no nie wiem. Trzeba być trochę lepszy ode mnie. Bo ja jakoś dobry nie jestem raczej. Widzicie. No jak chcecie, to mogę też robić jakieś poradniki o grach czy coś. To zależy naprawdę od was. Jak widzicie, chyba mamy cały misiek. Oj, czekaj, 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 czekaj. O, tutaj się zapomniało. Okej, teraz chyba mam całego miśka. No, widzicie, takie, jak chcecie wypełnić kolor, to klikacie na to. To jak ja to robię, nie? To macie tak, tak, na przykład tak, się wypełnia tak. Tak, tak, tak. Jak widzicie, teraz tak wygląda. No jakoś to nie jest jakoś trudne moim zdaniem. Nie trzeba potem mieć specjalnej. I jak mówiłem, nie można dużo zapomnieć. A co ja robię? Aha, super. Czekajcie, zrobię kilka razy Z.
Już. No i teraz trzeba tylko jeszcze tak szybko zrobić. No już. Teraz się można wziąć za kolorowanie. Jej. Już macie, macie. Upsi. Z tego musi być ten kolor. Aha, no i bierzecie tak. To nie jest jakoś trudne, jak widzicie. Hop, hop. O ten kolor bierzemy. Tutaj, jak widzicie, już mam swoją główkę, tak? Sama główka jest. No i no tak, nie będę robił tak. No. Już niech będzie o tak szybko zrobione. Dobra. Już się nie będę w tym bawił, tak bardzo z tym. To ten odcinek też nie ma trwać wieki, no nie? Ups. Aha, no jeszcze o tak. Rączka, rączka. Jak widzicie, macie miśka, tak? Nie widzę różnic. No tak, bo tutaj, no teraz, no. Taka różnica jakaś jest. Nie jestem najlepszy w tym. No okej, to było, no i jeszcze pokażę wam, jak się sejwuje. No akurat tutaj mam <laughs> zastęp jak, ale na przykład wyeksportuję, ale jak macie takie przezroczyste tło, a czekajcie, jeszcze zapomniałam o czymś. O to trzeba wtedy usunąć. No jak macie to, wyeksportuję jako PNG albo JPG, obojętnie. No i tutaj na przykład dam jakieś imię. No i wybieramy gdzie. Wyeksportuj. Jak widzicie. Mamy, mamy. Więc to by było tyle na ten odcinek. Do widzenia i pa pa.